Dzień dobry, witam serdecznie.
Siema!
Dzisiaj porozmawiamy sobie o zjawisku, które zdominowało internet, to znaczy montaże Szymon Hołownia gigachad masakruje 1H osiągają zdecydowanie zbyt dobre wyniki i postaramy się dzisiaj rozkminić sobie, dlaczego tak się dzieje. Patrząc na ostatni sukces medialny Szymona Hołowni, pierwsze, co mi się nasuwa na usta, to jest pytanie, czy jest to tylko chwilowy hype, czy uda mu się utrzymać to zainteresowanie wyborców, odbiorców, telewidzów i internautów przez następne lata. Bo mimo wszystko na razie możemy go obserwować w tej roli, jak sobie radzi z odbijaniem piłeczki z PiS-em. Spoiler, radzi sobie bardzo dobrze.
Łączy nas wiele, obaj jesteśmy na określony czas na swoich funkcjach i znamy nazwiska swoich następców.
Ale to, co mnie ciekawi, to jest, jak zareaguje publika w momencie, kiedy Szymon Hołownia będzie musiał się postawić w jakiejś polaryzująco światopoglądowej kwestii po jednej ze stron. A prędzej czy później będzie musiał, bo trochę na tym polega polityka. I w takich sytuacjach chyba nie ma rozwiązania, które usatysfakcjonowałoby wszystkich <laughs> chciałem powiedzieć widzów. Trochę tak, absolutnie wszystkich ludzi. Być może będzie wyciągał kartę, którą no zapowiadał już w sumie od lat, to znaczy w takich kwestiach wchodzi opcja typu referendum i wtedy nieważne, jakie on ma osobiście poglądy, może troszkę oddać władzę w ręce obywateli, co też ma swoje zalety, ale wiadomo, nie jest to rozwiązanie idealne, bo też kosztuje i też sprawia, że wszystko idzie trochę wolniej.
Pomoc dla niepełnosprawnych, kurwa, z moich podatków? Nie ma szans.
Chociaż w Szwajcarii sobie podobno z tym całkiem nieźle radzą. I być może w takim scenariuszu udałoby mu się pozostać tym medialnym gigaczadem, bo zwyczajnie nie zaczęłaby rosnąć grupa niezadowolonych przy tej, czy tamtej, czy jeszcze innej decyzji, co się dzieje prawdopodobnie w przypadku każdego innego polityka. Ale to jest jednak pieśń przyszłości, a skupmy się troszkę na tym, co się dzieje tu i teraz, bo moim zdaniem jego sukces medialny bardzo mocno opiera się na jego spokoju. Jest to po prostu bardzo ładny kontrast do ludzi, którzy wrzeszczą i kłócą się w Sejmie.
Liczę na was! Mam nadzieję, że nie okażecie się takimi fujarami, jak za czasu Trybunału Stanu.
Ma pan 10 sekund, panie ministrze.
Liczę na was!
Co ciekawe, pamiętajcie, że kiedy my oglądamy obrady Sejmu, to praktycznie w ogóle nie słyszymy tego hałasu, jaki słychać podobno będąc w środku. Te wszystkie kłótnie, które nam się wydają głośne,
Panie posłanki, panowie posłowie. Jestem pielęgniarką.
dla nas są dość ciche, bo mikrofony jednak przede wszystkim mają być skupione na mówcach, tych oficjalnych, a nie tych krzyczących. A sam marszałek już kilka razy podkreślał, że w środku panuje straszny chaos i czasami ciężko jest usłyszeć własne myśli. Tworzy to zabawną sytuację, bowiem wydaje mi się, że dochodzi do czegoś takiego, że ci posłowie PiSu, ci ministrowie <laughs> i tak dalej, bo ja nie wiem, w którym momencie wyjdzie ten film, czy oni jeszcze będą ministrami.
Boom. Roasted.
Być może uważają, że to oni wygrywają każdą werbalną potyczkę, werbalną chłostę z Szymonem Hołownią.
Odejdź lub zostań, oto liryczna chłosta. Moja gadka ostra jak piła.
Do momentu, kiedy nie wracają do domu i zamiast znaleźć swoje imię i nazwisko obok dopisku masakruje Hołownię przez jedną godzinę, widzą dokładnie odwrotną sytuację.
Bo z perspektywy widza jednak takie opanowanie, no po prostu robi dobre wrażenie, tak? Ktoś nie daje się wytrącić z równowagi, jego riposty raczej skupiają się na inteligentnym żarcie, a nie tym, że dwa razy mocniej ciebie zwyzywam, bo ty zwyzywałeś mnie, małpy silne. A jednak taką spokojną retorykę Hołownia opanował do perfekcji. I tutaj mam dla was w sumie mega ciekawą statystykę, dlatego że tak, wiem, te wszystkie ankiety społeczne, badania, sondaże i tak dalej często są mniej wiarygodne niż bardziej, ale potraktujmy to jako taką ciekawostkę. W ciągu ostatnich kilku dni CBOS przebadał zaufanie i nieufność obywateli do polityków. I proszę państwa, statystyki wyglądają tak. Szymon Hołownia cieszy się zaufaniem 52% ankietowanych. Jest to najlepszy wynik wśród polityków. Na drugim miejscu jest Andrew Duda, nasz prezydent, który cieszy się zaufaniem 51%. I wydawałoby się, że to przecież nie jest żadna różnica. Ale tak jak wspominałem wcześniej, badano też przy okazji, czy jakiś polityk jest darzony brakiem zaufania. O ile w przypadku Dudy 38% Polaków powiedziało, że mu po prostu nie ufa, to w przypadku Hołowni tylko 27%, co już sprawia, że te wyniki zaczynają dużo mocniej iść w stronę Hołowni. I widać tutaj zabawny trend, bo mam wrażenie, że do tej pory jednak polityk większości ludzi kojarzył się z taką osobą, której ufać nie należy i to jest bardzo mocno w naszej krwi. Podejrzewam, że wynika to po prostu z naszej historii i z tego, że nie do końca mieliśmy taki wpływ na własną politykę, jaki chcielibyśmy mieć. Także to, że Hołownia jest darzony takim zaufaniem, a nawet jeżeli nie jest tym zaufaniem darzony, to bardzo często jest traktowany jako po prostu ciekawa osoba, którą warto śledzić, to jest jakiś powiew świeżości, tak? Ludzie zaczęli do niego podchodzić nie jak do polityka, przynajmniej moim zdaniem, tylko jak do, nie wiem, polityka 2.0, nie mam pojęcia, jak to nazwać, no nie mamy chyba odpowiedniego słowa. Celebryta nie pasuje, bo celebrytom Polacy statystycznie też nie ufają. Ale na pewno widać tu pewien trend i coraz bardziej mówi się o tym, że Szymon Hołownia wykorzysta ten trend do tego, żeby za 2 lata ubiegać się o stołek prezydenta. Bo przypominam, że marszałkiem będzie on tylko przez 2 lata
Jesteśmy na określony czas na swoich funkcjach.
i coś będzie dalej musiał robić, a z taką popularnością, z takim hypem, który za nim idzie, myślę, że to w sumie byłby całkiem niezły ruch pod kątem dalszego rozwoju, dalszej kariery. Pewnie lepszego ruchu w sumie się nie da zrobić. I patrząc na to, że lider zaufania PiSu, osoba z PiSu, której najwięcej ludzi ufa i jest darzona generalnie dość sporą sympatią w społeczeństwie, tak wiem, Andrzej Duda, ma za sobą już 2 kadencje i po prostu siłą rzeczy nie będzie mógł trzeci raz ubiegać się o stołek prezydenta.
Szok. Szok, rozpacz, niedowierzanie.
To znaczy, że PiS będzie albo musiał wystawić jakąś kompletnie nową twarz, która być może będzie musiała się zmierzyć z Prime Hołownią, albo będzie musiała wystawić któregoś ze sprawdzonych polityków starych twarzy tej sceny, natomiast ci ludzie z reguły są przekreśleni u znacznej części społeczeństwa. Szczerze mówiąc, to wyobrażam sobie, że gdyby dzisiaj doszło do wyborów prezydenckich, to postawiłbym swoje pieniądze na to, że Szymon Hołownia wyjdzie z nich zwycięsko i to jeszcze w pierwszej turze. Co jest całkiem niezłym przeskokiem, bo mimo wszystko przypominam, że w 2020 startował już na prezydenta i uzyskał wtedy 14%. Większość ludzi traktowała go wtedy jako taką polityczną ciekawostkę i chyba dopiero to, że stał się marszałkiem, sprawiło, że ludzie realnie zobaczyli, jak działa, pomyśleli, że hej, może to jest ta nowa jakość w polityce, której tak długo szukaliśmy, i zaczęli darzyć go coraz większą sympatią. Spójrzmy zresztą na rosnącą w tym momencie popularność Sejmu. Jestem w stanie zaryzykować stwierdzenie, że to, że Sejm ogląda się tak bardzo mocno, w znacznej części oparte jest o to, że po prostu Szymon Hołownia zaczął przyciągać do tego nowe twarze, zaczął przyciągać ludzi, którzy są zaciekawieni, którzy wcześniej nie myśleli, że będą oglądali największy polski patostream, a wciągnęli się jak ja pierdzielę i którzy cały czas wyczekują nowych odcinków naszego małego show. Niezłą ciekawostką jest to, że nawet w momencie, kiedy to nagrywam parę dni temu, na kanale Sejmu pojawił się vlog z Sejmu. Jego forma jest taka, że jeszcze kilka lat temu nie uwierzyłbym, że coś takiego w Polsce powstanie. To znaczy na start mamy dynamiczną muzyczkę, wjeżdżają napisy z fontem Beba Sky, którego sam zresztą od lat używam na miniaturkach, i możemy sobie pooglądać, jak Hołownia chodzi i pokazuje, co gdzie jest, co jak wygląda od środka, i w duecie opowiada tam po prostu różne ciekawostki dotyczące tego miejsca.
Przerabiamy salę sejmową na ogromny basen. Zaprosiłem pana Jarka, konserwatora basenu. Te przestrzenie musimy zakleić folią basenową. Każde drobne urządzenie elektroniczne należy wokół uszczelnić.
I ten film, w momencie, kiedy ja to nagrywam, to jest, nie wiem, nagrywam to, który jest dzisiaj dzień? 4 grudnia jest dzisiaj. Ten film ma ponad 800 tysięcy odsłon. Vlog z Sejmu, gdzie ktoś nam pokazuje, jakie mamy guziczki. Ludzi to tak ciekawi. Jasne, to jest interesujące, żeby to wszystko badać, ale mimo wszystko czuję, że gdyby to poprowadził ktoś inny niż Szymon Hołownia, to w najlepszym wypadku osiągnęłoby może 200-250 tysięcy. Kolejną ciekawą rzeczą, jeżeli chodzi o wyniki, jest liczba subskrypcji na kanale. Na ten moment 387 tysięcy. W momencie, kiedy robiłem sobie notatki do nagrania tego filmu, subskrypcji było 373 tysiące. I może to nie brzmi jakoś szalenie imponująco w dobie tego, że masa youtuberów może się pochwalić wynikami znacznie większymi, ale posłuchajcie tego. Trochę statystyk ode mnie. Posprawdzałem sobie troszkę Social Blade Sejmu, abstrakcyjna myśl. I tak, na początku listopada 2022 Sejm miał na swoim kanale 41 500 subskrypcji. Po równo roku, na początku listopada 2023 roku subskrypcji było już 45 800, czyli przez cały poprzedni rok, gdzie obiektywnie działo się całkiem dużo jednak, Sejm zdobył nieco ponad 4000 subskrybentów. I teraz uwaga, po tym roku, kiedy zdobyli te 4000, w ciągu jednego miesiąca zdobyli jakieś 340 tysięcy subskrypcji. A jak w ogóle lubicie statystyki, to mogę powiedzieć też, że w ciągu tego miesiąca podwoiła się liczba wyświetleń na kanale, co też jest ciekawe, bo oznacza to, że znacznie więcej ludzi, którzy przychodzą obejrzeć coś z Sejmu, decyduje się zostawić subskrypcję w oczekiwaniu na kolejne części serialu.
A to już taki szczegół. To wszystko sprawia, że jeżeli to zainteresowanie, ten trend się utrzyma, to myślę, że możemy dojść do sytuacji, nawet nie tyle, że Sejm przekroczy milion subów, bo jestem przekonany, że w ciągu kilku miesięcy to się może wydarzyć. Natomiast myślę, że jest też szansa, że Sejm RP dostanie się na listę 100 największych kanałów w Polsce. Biorąc dane z Social Blade'a, gdzie uwzględnione są takie kanały jak Bazylant, Traktorki, czy masa innych kanałów, które po prostu są zarejestrowane w Polsce, a robią content w multumie innych języków, to żeby i tak dostać się na tą listę, potrzeba zdobyć prawie 1,5 miliona subów. Jestem w stanie uwierzyć, że jeżeli ta tendencja się utrzyma i ludzie, nawet jeżeli nie będą oglądali na co dzień Sejmu, no na co dzień się nie da, ale na każdym posiedzeniu Sejmu, to będą wracali przy co głośniejszych sprawach, to być może Sejm może pomarzyć o tym, żeby znaleźć się w top 100 polskich kanałów. I to bez nagrywania Minecrafta. No ale zejdźmy na ziemię. W tym momencie taką najwyraźniejszą oznaką YouTube'owego sukcesu dla Sejmu jest to, że zdobyli oni 100 tysięcy subskrypcji w górę, więc są uprawnieni do odbioru srebrnego guzika. I co ciekawe, z tego co można przeczytać w internecie, Sejm zgłosił się już po ten guzik. Oczywiście jest masa zabawnych miejsc, gdzie taki guzik mógłby wisieć, natomiast pomysł jest inny, moim zdaniem bardzo szlachetny, to znaczy przekazanie tego guziczka na WOŚP. I ewidentnie taka opcja jest tutaj rozpatrywana, więc może się zdarzyć, że będzie opcja wylicytować ten guzik, prawdopodobnie pójdzie za ogromne pieniądze. A jeżeli mogę ten temat jeszcze chwilę pociągnąć, to myślę, że warto tutaj dodać, że na fali ostatniego wzrostu Sejm przekroczył liczbą swoich subskrybentów parlament Wielkiej Brytanii. Przypominam, w UK mieszka 67 milionów ludzi, w Polsce 38. To jest taka delikatna różnica, więc to, w jakim tempie Polska staje się turbo zaangażowanym społeczeństwem i szczególnie widać to właśnie po tym zaangażowaniu młodych, którzy cały czas łakną nowego kontentu, łakną nowych rzeczy, to jest niesamowite. I co ciekawe, myślę, że może tutaj następować takie perpetuum mobile, gdzie z jednej strony mamy Szymona Hołownię, który jest na coraz większej fali popularności, a z drugiej strony mamy Sejm, który też sobie nabija popularność i przez to, że ludzie śledzą Sejm, to zaczynają śledzić bardziej działania Hołowni, a przez to, że ludzie śledzą Hołownię, coraz bardziej nabijają popularność na kanale Sejmu, więc doszło do takiej sytuacji, gdzie mamy te dwa organy nawzajem nakręcające sobie popularność i w tym wszystkim nie ma Daniela Magicala. Jak się to stało? Nie mam pojęcia, ale coś w polskim internecie stało się popularne i Daniel Magical nie jest w to w żaden sposób zamieszany. Niesamowite, co się dzieje. Wracając tak trochę bardziej do Hołowni, chciałbym też na chwilę zwrócić uwagę na fakt, w jak umiejętny sposób rozgrywa on taki młodzieżowy sposób życia w internecie, to znaczy posługuje się po prostu językiem używanym przez młodych ludzi, żywym językiem. I chyba najwyraźniejszym tego przykładem jest to, że mogliśmy z jego ust usłyszeć gigachad.
Jest symbolem gigachada i muszę powiedzieć, że w bardzo wielu aspektach bardzo wiele mi do niego brakuje.
Co więcej, być może nie wiecie, ale Hołownia ma również konto na TikToku, na którym możemy zobaczyć coś takiego.
Serdecznie Państwa proszę o uszanowanie przedstawicielki Inicjatywy Obywatelskiej. Nie ma tutaj z mojej strony żadnej złośliwości, nie kieruję tego do nikogo specjalnie, tylko bardzo proszę o ten szacunek. Jeżeli musicie pracować w tym momencie nad innymi rzeczami, Bardzo proszę, są do tego inne miejsca. Dziękuję bardzo.
I to jest dla mnie trochę abstrakcyjne, bo z reguły tego typu materiały do tej pory mogliśmy oglądać tylko w wydaniu youtuberów, którzy zatrudniają shoterów i ci shoterzy robią takie dynamiczne montaże, wyjeżdża twarz gigachada, napisiki pojawiają się na ekranie i teraz robią to politycy. To jest niesamowite. Myślę, że chyba największy sukces medialny, zresztą mówiłem o tym kiedyś na kanale, na takim rozgrywaniu właśnie TikToka do tej pory zbijał Mentzen, który zapisał się w świadomości wielu Polaków, co finalnie nie przyczyniło się na wybory, ale jednak zaczął on się pojawiać na radarze dużej grupy osób, właśnie ze względu na swój bardzo mocny akcent na social media. Hołownia moim zdaniem robi to jeszcze lepiej, a patrząc na to, że już któraś osoba zyskuje realne zasięgi działając w ten sposób, zaczynam podejrzewać, że czeka nas kadencja TikTokerów, a nie polityków. I to ma oczywiście wady i zalety. No wady są takie, że łatwo sobie wyobrazić, że ludzie zamiast robić poważne rzeczy, będą robili content. Zalety są takie, że w sumie to spoko, że ci ludzie w jakiś sposób starają się o uwagę wyborcy i jeżeli wyborcy tą uwagę danej osobie poświęcą, to potem taki polityk musi się podwójnie starać, bo będzie tym bardziej rozliczany ze swoich błędów. O dziwo w ogóle ten motyw gigachad Hołownia starają się podłapać też stare media, co doprowadziło do tak kuriozalnych sytuacji, jak to, że w internecie możemy znaleźć artykuł, uwaga, no ja tego nie przeczytałem na poważnie. Szymon Hołownia zyskał nowy przydomek. Oznacza silny, odważny, ideał piękna. Via kobieta gazeta.pl. Także tak, trzeba mu to przyznać, ewidentnie odrobił pracę domową z młodzieżowości. Spójrzcie zresztą też na ten klip. Materiał dowodowy numer B, prosimy na ekran. B to nie jest numer.
Wczoraj wieczorem była, jak to się mówi w języku młodzieżowym, inba, że jakiś lobbysta.
I muszę tutaj powiedzieć, delikatnie widać różnicę między osobą, która młodzieżowego języka nauczyła się przez to, że prawdopodobnie sama zapoznała się z treściami obecnymi w internecie i organicznie przyswoiła dane słowo, Hołownia, a Donald Tusk, który obawiam się, że podczas swojej próby bycia młodzieżowym nauczył się słowa bambik z kartki, dlatego że
Mateusz, ale z ciebie bambik. Muszę ci powiedzieć. No.
ja nawet nie wiem, jak to wymówić w taki sposób, czy to jest możliwe. Swoją drogą zabawna jest też mina Donalda Tuska, który ewidentnie bardzo procesował to, co się właśnie stało, kiedy stojący obok marszałek powiedział inba. Proszę materiał dowodowy, liczba C.
Było, było, było!
Także po zebraniu wszystkich naszych materiałów dowodowych myślę, że możemy wydać wyrok. Proszę Państwa,
Wysoki sądzie.
czy tego chcemy, czy tego nie chcemy, w ciągu następnych lat będą nami rządzić tiktokerzy. I z tą myślą was zostawiam. Zróbcie z tym, co chcecie. Ja wam daję narzędzia, <laughs> nie wiem, co wam daję. Przynajmniej kilka ciekawostek padło w tym filmie. Dziękuję pięknie za obejrzenie. Mam nadzieję, że temat was zaciekawił, że pokazałem wam coś, czego jeszcze nie znaliście, jeszcze nie widzieliście. A jak nie, no to następnym razem postaram się bardziej. Żegna się prowadzący kanał Dominik Bos. Dominik Bos. Do zobaczenia w następnym odcinku już niedługo. Pa! <laughs> To moje plecy.